Naturalność. Tak bardzo wpisuje się w to, co robię tutaj na co dzień. Stawiamy na to, żeby każdego dnia akceptować siebie, być tu i teraz. Nie wyszukiwać w sobie tego, co jest złe, tylko bardziej nastawiać się na pozytywne postrzeganie siebie. I przyznam, że od pewnego czasu sama zaczęłam trochę jogować, jeśli tak mogę to nazwać. I pomyślałam, że znakomitym naszym kolejnym gościem będzie Agnieszka. Witam Cię serdecznie.
Witam, Ada.
Prowadzi blog Joginka w biegu. I powiedz mi, kochana, kiedy i dlaczego joga stała się Tobie bliska?
Mhm. U mnie tak naprawdę joga pojawiła się około 2 lat temu i my to tak, osoby, które praktykują jogę, to często rozmawiamy, że joga do nas przyszła. Więc to nie ja jakby tą jogę znalazłam, tylko ona gdzieś jakby przyszła do mnie w odpowiednim momencie w moim życiu. I ogólnie to ze mną było zawsze tak, że ja bardzo lubiłam wyzwania, przekraczanie swoich barier, przesuwanie granic. Jestem biegaczem też, jakby i jogi, stąd ta joginka w biegu. I właśnie gdzieś tam, jak byłam biegaczem, to też interesowałam się rozciąganiem i taką regeneracją. I gdzieś ten temat jakby jogi też mi przechodził, tak? Ale tak jak rozmawiałyśmy kiedyś o tym, tak czułam, że nie, no joga nie jest dla mnie, bo joga jest dla mnie za spokojna. Bo ja jestem raczej takim ekstrawertykiem, właśnie tak jak mówiłam, lubię wyzwania, więc mówię, nie, no joga kompletnie nie jest dla mnie.
To doskonale Cię rozumiem, bo ja też właśnie zawsze, znaczy wcześniej lubiłam zdecydowanie dynamiczne zajęcia związane z muzyką, żeby cały czas coś się działo, tak?
Mhm. Mhm. Tak.
I nagle bardzo mi się spodobało to, co powiedziałaś.
Mhm.
Widocznie do mnie joga też przyszła.
Przyszła. Tak.
Dobrze, ale przerwałam. I jak to się...
Tak. Ale to widzę, Ada, że mamy właśnie takie podobne doświadczenia i ja też właśnie, tak jak powiedziałaś, też wcześniej chodziłam na takie treningi, mocne bodźce, takie stymulowanie, muzyka i w pewnym momencie, znaczy tak, to jest coś takiego, takie wkręcające, że tak powiem, uzależniające, tak?
Kontynuuj, proszę.
Ogólnie my mamy takie czasy, że dość dynamicznie i szybko żyjemy. I w pewnym momencie chyba się tym wszystkim, wiesz co, zmęczyłam. Miałam tyle jakby informacji w głowie, taki, może nie to, że chaos, ale po prostu chyba byłam jakby przebodźcowana.
I zauważyłam, że jakby z tym przebodźcowaniem odrywam się, jakby tracę kontakt z sobą, jakby jak to się mówi, ze swoim ciałem, ze swoim oddechem i jakby jestem w takiej spirali, jak taki, wiesz, taki chomiczek, jak to mówimy, tak teraz żyjemy. I tak mówię, nie, no, brakuje mi tego, a wiem, że jako dziecko jednak byłam taką osobą, mimo że roześmiana i radosna, lubiłam poprzebywać tak sama ze sobą i miałam takie, wiesz, kontemplacyjne myśli, momenty. Uwielbiam właśnie do tej pory obcować z naturą. I tak właśnie czułam, że takie zatrzymanie jest mi potrzebne.
Mhm.
I to chyba tak jest w życiu, że ja zauważam u siebie, lubię czytać sygnały z otoczenia. Coraz więcej osób gdzieś ten temat jogi się przewijał. Ja też jako ten biegacz poznałam mojego kolegę, który się zajmuje slow joggingiem i ten slow jogging też mi pokazał, że no nie to ego takie, wiesz, coraz szybciej i szybciej, tylko jednak zwalniamy, tam troszeczkę taka medytacja jakby w biegu i to mi się gdzieś tak fajnie zaczęło wszystko spajać, tak?
Mhm. A z tego, jak wcześniej rozmawiałyśmy, no zresztą poznałyśmy się chyba rok temu, tak mniej więcej, pracowałaś i pracujesz w korporacji, ale wtedy, kiedy się poznałyśmy, właśnie byłaś, tak jak wspomniałaś, jeszcze troszeczkę też na rozdrożu i w tym wirze całym.
Mhm. Tak. W tym wirze. Mhm. W tym wirze. Tak.
Mhm, tak. I powiedz, bo rozumiem, że joga wtedy bardzo pomogła tobie, zatrzymała te myśli.
Mhm.
Co jeszcze? Co jeszcze dała tobie właśnie w takim wizerunku codziennym, tak?
Mhm. Mhm.
Joga.
To tak, jakby tak, właśnie tak jak mówimy, ta joga to jest takie zatrzymanie, coś takiego lekkiego i niektórzy właśnie uważają, że ona jest nudna, łatwa, a ja właśnie tak paradoksalnie powiem, że joga dała mi taką odwagę, bo jakby uważam, że rozpoczęcie praktykowania jogi jest czymś odważnym, bo jest, trochę wychodzimy poza ten schemat. Myślę, że to też fajnie tutaj się wpisuje w ten koncept, czym ty się, Ada, zajmujesz, życiem slow, tak? Byciem tu i teraz, akceptacją siebie, pokochaniem siebie i właśnie tego ta joga uczy. I to było tak rzeczywiście, tak jak powiedziałaś, że pracuję w korporacji i ja trochę za bardzo w ten wir weszłam. I joga po prostu zatrzymała mnie, nauczyła mnie zadbania o siebie, tak, o wnętrze i też o moje ciało, więc ona jest taka, jak to się mówi, holistyczna, tak?
O wnętrze. Mhm.
Nie tylko właśnie fizyczność, ale też właśnie, tak jak mówisz, wnętrze. Uczy cię też akceptacji, też mówiliśmy właśnie siebie, swoich ograniczeń.
Mhm.
Bo jak ja jestem, tak, pracownikiem korporacji i ogólnie, no, tak jak w każdej pracy, wchodzimy na te szczebelki kariery, chcemy być coraz lepsi, targety, deadline'y, coraz więcej bierzemy na siebie i chcemy być wielozadaniowcami. Czasem to wychodzi, ale czasem może Ada wiesz, że jak mamy za dużo na głowie, to gdzieś możemy się wypalić i bateria się wyczerpie. I joga też pokazuje właśnie, żeby być tu i teraz. I mi bardzo joga dużo pomogła w mojej pracy zawodowej, bo dzięki temu się nauczyłam kontrolować swoje emocje. No właśnie tak być bardziej taka w dobrym sensie jednozadaniowa.
Mhm.
Poprawiła się nawet moja komunikacja, więc naprawdę na wielu płaszczyznach może pomóc.
Mhm. Też doświadczam tego jak najbardziej i przyszła mi teraz jeszcze taka myśl do głowy, jak rozmawiamy, bo to, że joga dba o nasze wnętrze, to się oczywiście pojawia na zewnątrz, bo zupełnie ten blask i to piękno, o którym często mówimy, wypływa wtedy wręcz z nas.
Mhm. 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 Tak.
Odważniej podchodzimy do pewnych rzeczy i dla mnie, na tyle, na ile ja poznałam jogę, bo ja naprawdę jestem raczkująca w tym temacie, ale to, co zauważyłam, tam nie trzeba być na 100%, na 200%, wręcz przeciwnie.
Tak. Mhm.
Wykonujemy ćwiczenia na tyle, na ile możemy w danym momencie.
Tak. Tak.
I to, powiedz, przekłada się też właśnie na takie codzienne życie.
Tak.
Powiedz coś więcej, no trochę dłużej już w tym jesteś.
Mhm. Dokładnie jest, Ada, tak jak mówisz. Właśnie joga bazuje na tym, żeby słuchać to, co twoje ciało do ciebie mówi, tak? Żeby jesteśmy nauczeni do tego i właśnie nasze ego nam podpowiada, że więcej, więcej. A tutaj kontaktujesz się z sobą i akceptujesz stan, w jakim twoje ciało jest. Jeżeli masz gorszy dzień, bo tak też jest w życiu, to nie jest tak, że jesteśmy z natury, tak, otwarte, radosne, ale jest to normalne też, że przychodzą dni gorsze i właśnie też tego uczy joga, że nie wszystko jest takim konstansem i musisz po prostu zaakceptować, że taki do ciebie nastrój czy dzień przyszedł.
Mhm. Czyli to jest taki właśnie moment, że próbujemy na tyle, na ile w tym momencie możemy sobie pozwolić. I ja też zauważyłam, że jednego tygodnia wykonuję ćwiczenie jedno dużo łatwiej, a po tygodniu przychodzi ten może właśnie gorszy dzień, ta słabość, do której mamy prawo i powinniśmy o tym też mówić.
Mhm. Mhm. Tak.
I wtedy zupełnie inaczej to ćwiczenie odbieram, jest trochę trudniej, ale zupełnie się tym jakby nie przejmuję.
Mhm. Mhm.
Wcześniej Kiedy byłam w szkole baletowej, tam trzeba było wszystko robić właśnie na 200%.
Mhm.
I ty pewnie jak biegałaś, no to też już wspomniałaś, też trzeba było zrobić.
Mhm. Tak. Tak.
A tutaj jest zupełnie inaczej, czyli wprowadzamy sobie tą akceptację, to wyciszenie, to slow i po prostu znajdujemy chwilę spokoju, radości, ciszy dla siebie.
Tak. Mhm. Tak, dokładnie. Bo tak naprawdę im jakby bardziej właśnie tak zwolnimy, to to ciało nam się tym odwdzięczy, tak? Bo to jest zupełnie inna jakby taka dyscyplina, tak? Bo w sporcie rzeczywiście, tak jak mówisz, mówiłyśmy o tym coraz więcej, więcej, a tutaj po prostu jest tak, że
Że tutaj trzeba sobie pozwolić na tą odrobinę słabości. Agnieszko, jesteś w tym momencie jedną z młodszych tutaj kobiet, które zaprosiłam, ale w treningach modowych, które organizujemy, biorą udział kobiety w różnym wieku, nastolatki, dwudziestoparoletnie kobiety, jak i również kobiety w wieku takim złotym, bym powiedziała, czyli panie nawet 70 plus. Zawsze mówimy otwarcie o wieku i tutaj z Agnieszką też rozmawiałam i w pełni akceptuję to, że mogę powiedzieć i zdradzić, że ma lat 32.
zgadza się.
I te właśnie wszystkie treningi modowe, oprócz jakby wszystkiego, co mówimy o akceptacji siebie, o poczuciu własnej wartości, pokazują również, jak łączyć pokolenia, jak nauczyć się rozmawiać i znowu odniosę się do jogi, bo to jest jakby główny temat.
Mhm. Mhm.
Również tam na zajęciach z jogi spotykamy osoby w przeróżnym wieku, prawda?
Tak. Mhm. Mhm.
Jak czułaś się w momencie, kiedy jako bardzo młoda osoba poszłaś i zobaczyłaś panie już dojrzałe? Co wtedy sobie pomyślałaś?
Mhm. Tak. Znaczy, ja byłam właśnie pod wielkim wrażeniem i to była taka motywacja i inspiracja. I tak naprawdę jak obserwowałam te kobiety, to biło od nich takie, wiesz, szczęście, naturalna radość, taki swoboda. Każdy tak naprawdę w momencie, jak przekraczał drzwi, tak, od szkoły jogi i rozkładał matę, to też automatycznie już w ogóle ten humor się poprawiał. Ale wiesz, ja też poszłam tam jako ten taki sportowiec, biegacz, więc gdzieś tam wiedziałam, że z tą jogą sobie jakoś poradzę, ale no szybko też zmieniłam zdanie, bo tak naprawdę też joga pokazuje to, że nie same mięśnie, tylko musimy się naprawdę, wiesz, skoncentrować i tak wyłączyć.
Żeby tutaj w tą praktykę wejść. I to była też dla mnie, fajnie, że o tym powiedziałaś, bo to była dla mnie też duża lekcja pokory, że jakby tutaj nie wiek, jakby, czy te takie atuty fizyczne, tylko trzeba, tak jak właśnie mówimy o tym, skontaktować się ze sobą, żeby w tą jogę fajnie wejść. Więc to była dla mnie bardzo duża lekcja pokory.
No ale joga Ciebie znalazła, więc zaprosiła do siebie, tak jak i joga znalazła mnie.
Tak. Tak.
Myślę, że w każdym wieku na tą jogę jak najbardziej możemy się zdecydować, tak jak i na udział w treningach modowych, czy na to, żeby spotykać się tutaj i eksperymentować trochę z modą, bawić się tą modą. I myślę, że też dzisiaj spróbujemy się troszeczkę pobawić i pokazać parę stylizacji.
Bardzo chętnie.
Agnieszko, bardzo Tobie dziękuję. Myślę, że również spotkamy się tutaj też w realu i zaprosimy inne kobiety, drogie dziewczyny, panie, babeczki, wtedy tutaj na spotkanie już w cztery oczy z nami. Powiemy jeszcze coś więcej na temat jogi, na temat tego, jak dostrzegać pozytywy w swoim życiu, jak siebie akceptować i ten upływający czas. No i my jako tutaj dowód na to, że w każdym wieku komunikacja, rozmowa, akceptacja pomaga. Dziękuję Ci jeszcze raz, Agnieszko, i porywam Cię do przymierzalni.
Dziękuję serdecznie.